Słuchajcie, jest moc, jest moc, jest taki widok tutaj z góry, że po prostu. Ale musi być nas jeszcze więcej, kochani. Wszyscy Państwo, którzy tam... Przepraszam, trochę się zdziajałem, ale to nic. Jeszcze wszyscy, którzy tam stoicie, nie stójcie, no to przecież noga chodzi, no dawajcie, już jedziemy. I tu, i z tamtej strony, i z tamtej, jeszcze trójki dochodzą, dochodzą, dochodzą. Tu jest jeszcze dużo miejsca przed sceną. Uwaga, uwaga. Ktoś tu miał, ktoś tu miał te trójki liczyć, ale nieważne, to i tak, i tak jest pierwsze wykonanie rekordowe. Kto by, kto by tam nie powiedział, prawda? A, z drona, z drona jesteśmy liczeni i z góry, panowie. Wszyscy kiwamy do panów na wysięgniku. Uwaga, uwaga. Oficjalnie tańczymy po raz kolejny. Już teraz tak na czysto, wiecie? Jak to się mówi, ja to na próbie zawsze mówię tak. Najpierw było na sucho, a teraz już jest na czysto. Na mokro, będzie, niech będzie, że na mokro. Uwaga, jeszcze raz wszyscy wiedzą, co mają zatańczyć. Tańczymy czego? Co?
Muzykanty, Wełtoka!
Raz, raz. Proszę Państwa, to morze naprawdę falowało! Pięknie! Wielkie brawa!
Kochani, ja wiem, że teraz było bardzo dużo. Jeszcze raz przede wszystkim wielkie brawa dla naszej pierwszej tancerki w Pucku!